Siemaneczko, z tej strony Maciej i w tym odcinku pokażę Wam, jak bezpiecznie zaktualizować bootloader oraz system RouterOS w Waszych urządzeniach MikroTik. Pokażę instalację RouterOS-a zarówno online, jak i offline, więc zacznijmy sobie może od bootloadera. Może na początku opowiem, co to jest. Bootloader to jest najniższy poziom oprogramowania w Twoim routerze. Uruchamia się on jeszcze przed RouterOS-em i odpowiada za takie rzeczy jak inicjalizacja sprzętu, tryb bootowania czy net install. I nowa wersja bootloadera może Ci poprawić zgodność z nowszymi wersjami RouterOS-a, może jeszcze naprawić błędy z uruchamianiem samego urządzenia oraz może w jakiś sposób zwiększyć bezpieczeństwo całego urządzenia. Więc zacznijmy sobie może od aktualizacji tego bootloadera. Tak więc włączyłem sobie już Winboxa, połączyłem się do mojego routerka, którym jest mikrotik HAP AX2, więc przejdźmy sobie do System, Router Board. Jak widzicie, u mnie akurat nie ma dostępnej nowej wersji bootloadera, ale jeśli będziecie musieli takową wykonać, to klikacie sobie upgrade i OK. Następnie zostaniemy poproszeni o reboot naszego urządzenia, więc przechodzimy sobie do System i Reboot. OK. Po chwili urządzenie znowu wstało i właśnie po tym powinniście już mieć podniesioną wersję bootloadera, powinniście właśnie to widzieć tutaj. Pokażę Wam również, jak to możecie zrobić z CLI, jeśli nie możecie połączyć się za pomocą Winboxa, więc wpisujemy sobie system, następnie routerboard i mamy dosłownie ten sam wynik, co mamy w naszym Winboxie, dokładnie w tej ramce. I teraz możemy sobie wpisać system routerboard upgrade. Jeśli tą komendę zatwierdzicie, to tak samo będziecie musieli zrobić reboot, więc wtedy wpisujecie sobie system reboot, dajecie enter, dajecie Y i macie zupgrade'owany wasz bootloader. A teraz zajmiemy się aktualizacją samego RouterOS-a, bo z tego co kojarzę, to mogę sobie już wgrać nowszą wersję, ale na początek po co nam taki upgrade? Tak więc MikroTik regularnie łata luki bezpieczeństwa, więc warto sobie co jakiś czas albo nawet ustawić automatyczne update'y naszego systemu. No i oczywiście nowe wersje wprowadzają nowe protokoły, opcje routingu, wsparcie dla kontenerów, między innymi WireGuarda, no ogółem takie nowe funkcje i możliwości. Widać, że ten system bardzo dobrze się rozwija ostatnie kilka lat. No i często nowsze wersje wprowadzają nam poprawki dla znanych błędów. Tak więc zacznijmy sobie od aktualizacji RouterOS-a w wersji online, jeśli nasz router ma dostęp do internetu. I na początek zróbmy to za pomocą Winboxa. Przechodzimy sobie do System, Packages I mamy tutaj RouterOS. Mam tutaj wpisaną wersję 7.15.2, że jest aktualnie zainstalowana. I sprawdźmy sobie tutaj check for updates. Ostatnia wersja to 7.19.2, czyli no trochę wersji mnie tutaj ominęło, ale to jest wersja stable. Możemy tutaj również sobie wybrać inne kanały, więc na przykład mamy development. Jest to wersja dla wewnętrznych testów i bardziej zaawansowanych użytkowników. Mamy tutaj najnowsze zmiany i eksperymentalne funkcje, ale jest tutaj wysokie ryzyko błędów, jakichś niestabilności, więc jest to dosyć jeszcze świeża wersja, jeszcze nieuklepana. Następnie, jeśli development przechodzi dalej, to mamy wersję testing. Tutaj również mamy dostęp do jakichś nowszych funkcji, ale tu jeszcze mogą się pojawić jakieś błędy, jakiś problem ze stabilnością. A jeśli ta wersja okaże się dobrym kandydatem, to przechodzi w wersję stable. Jest to najbardziej przetestowana i stabilna wersja oprogramowania, więc to jest właśnie wersja, którą powinniście się zainteresować dla produkcyjnego środowiska. Więc jeśli macie jakieś właśnie urządzenie MikroTika w waszej firmie, to na pewno powinniście zainteresować się głównie tym kanałem. Na pewno te wersje charakteryzują się tym, że mają minimalne liczby błędów i maksymalną możliwą stabilność. Ale mamy jeszcze long term. Jest to wersja stabilna z długim okresem wsparcia. Przez jakiś czas nie dostajecie nowych funkcji, są tylko poprawki do błędów i bezpieczeństwa, więc jest raczej przeznaczona do bardzo krytycznych systemów produkcyjnych, które wymagają maksymalnej niezawodności i nie potrzebujemy tam jakichś dodatkowych funkcji, więc wtedy możemy zainteresować się tą wersją. Ja sobie wezmę wersję stable, więc jeśli już chcemy zainstalować tą nowszą wersję, klikamy sobie Download and Install. Jak widać poniżej pobiera nam się nowy OS i po chwili rebootuje nam się nasze urządzenie. No i po 2-3 minutkach zrestartował mi się cały tutaj nasz routerek. Mamy najnowszą wersję i możemy przejść sobie do tego, jak możemy to zrobić poprzez CLI, więc ja tu na nowo się połączę do mojego MikroTika i wpisujemy sobie system, package, update i tutaj na początku musimy sobie dać set channel i tutaj wybieramy sobie właśnie ten channel. Załóżmy, że ja sobie teraz wezmę development, następnie system package update, check for updates. Jak widać, mamy tu jakąś nowszą wersję dostępną, więc dajmy sobie system package update i teraz download.
Pobiera nam się nowa wersja i po pobraniu dajemy sobie system reboot. Dajemy Y. Jak widać, sesja SSH się przerwała, routerek nam się restartuje. Ok, zrestartował mi się routerek. Przejdźmy sobie teraz znowu do system, pakiety. Jak widać, mamy zainstalowaną najnowszą wersję tutaj OS-a, ale czasami może być tak, że wasz mikrotik nie będzie miał dostępu do internetu, więc spróbujmy to sobie zrobić opcją offline. Spróbujmy sobie pobrać plik z tym obrazem. Wrzućmy go sobie na początku przez Winboxa, a następnie spróbujmy na przykład przez SCP. Więc jeśli chcecie pobrać obraz, przechodzimy na mikrotik.com/download i macie tutaj wersję waszego OS-a. Na początku musicie wiedzieć, czy potrzebujecie na ARMA, nie wiem, na przykład na x86. Najłatwiej to jest sprawdzić, przechodząc właśnie do System, Resources i macie tutaj Architecture Name. Ja mam ARM64 i na przykład wgrajmy sobie na nowo ten obraz, więc pobieram sobie to. Pobiera nam się plik NPK. Jeśli mamy dostęp do naszego MikroTika za pomocą Winboxa, to możemy sobie przesłać taki obraz po prostu przerzucając tutaj ten plik do Files, który mamy tutaj. Jeśli nie mamy takiej możliwości, możemy sobie pobrać na przykład oprogramowanie WinSCP i gdy już pobierzemy to oprogramowanie, to przechodzimy sobie do niego, dajemy nową kartę, wybieramy sobie SCP, nazwa hosta to oczywiście może być IP na przykład naszego urządzenia, numer portu 22, nazwa użytkownika, u mnie to jest admin i hasło. I następnie dajecie sobie logowanie i po prostu przesyłacie sobie plik, przeciągając na prawą stronę, ale ja spróbuję to zrobić za pomocą CMDK. Wpisujemy sobie SCP, podajemy nasz obraz, u mnie to będzie routeros 7.19.2 i następnie wpisujemy sobie admin, małpa i adres naszego hosta, dwukropek, ukośnik, enter. Dajemy sobie yes, hasło wpisujemy. Jak widać, leci już nasz obraz na naszego hosta. I potem jak nasz obraz tutaj został wrzucony, jeśli chcecie sprawdzić, czy na pewno ten obraz się znajduje, ale nie macie dostępu do Winboxa, to możecie połączyć się poprzez SSH i wpisać sobie file print. Jak widać, ten obraz znajduje się na tym urządzeniu, więc nie zostało nam nic innego niż zrebootować nasze urządzenie, czyli wpisujemy sobie system reboot, dajemy sobie yes i czekamy, aż urządzenie wstanie.
Ale jak widzicie, ta wersja systemu nie została zainstalowana, ponieważ mamy już nowszą na naszym urządzeniu, więc pytanie, co zrobić, żeby zdowngrade'ować nasze oprogramowanie. Wrzućmy sobie jeszcze raz ten OS. Spróbuję go tutaj wrzucić jeszcze raz do Files. Przejdźmy sobie do System, Packages, zaznaczamy sobie nasz RouterOS i klikamy Downgrade. Klikamy OK i restartuje nam się nasz routerek. Jak widać w logach niestety wystąpił error. Musimy dodać jeszcze pakiet Wi-Fi QCOM, więc przechodzimy sobie jeszcze raz na stronę MikroTika, pobieramy Extra Packages i spróbuję tutaj jeszcze do Files wrzucić te pliki jeszcze raz. Więc wrzucam sobie pakiet dla Wi-Fi QCOM, następnie nasz RouterOS i teraz zaznaczam znowu RouterOS, Wi-Fi QCOM, Downgrade. OK. Jak widzicie, gdy wrzuciliśmy sobie ten pakiet, który tutaj mieliśmy, to bez problemu został zainstalowany nowy OS. Widać to nawet w logach, że poprawnie udało się nam zrobić downgrade. Tak więc dzięki bardzo za uwagę. To jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.